Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiejszy materiał będzie zaprezentowaniem czy przedstawieniem Wam mojego poglądu, czy sposobu, w jaki ja przeprowadzam rotację. Dwa lata temu na podobnych zasadach przeprowadzana już była u mnie rotacja, zadziałała bardzo dobrze. W tym roku właśnie na nią wszedłem od tego tygodnia, mam nadzieję, że przyniesie podobny rezultat jak w zeszłym. I teraz y, chciałbym Wam przedstawić mniej więcej, na czym polega moja rotacja, w ten sposób, który ja wykonuję. Mm, czym jest w ogóle rotacja węglowodanami, bo to o tej rotacji mówimy. Jest to założenie po prostu, w którym jednego dnia spożywamy większą ilość węglowodanów, w drugim mniejszą, w trzecim jeszcze mniejszą, po to, aby oszukać metabolizm, ponieważ jak wiemy, nasz organizm się przyzwyczaja do wszystkiego, więc jeżeli to się, te makrosy się zmieniają, te ilości się zmieniają, to metabolizm teoretycznie powinien dostać tak zwanego pierdolca i powinien szybciej działać, nie powinien się adaptować do tego wszystkiego. I teraz mm, dużo ludzi wykonuje jakieś refeed day'e, jakieś cheat day'e, właśnie po to, aby nakręcić ten metabolizm. W sytuacji, w której jedziecie na rotacji węglami, to nie jest absolutnie konieczne, dlatego że dzień wysokowęglowodanowy jest, można powiedzieć, odpowiednikiem czegoś takiego. I teraz tak. Są różne metody prowadzenia rotacji. Bardzo dobrze jest opisana ona przez Jakuba Szostaka. W informacjach pod filmem macie link do jego materiału, czy do jego artykułu, który się znajduje na jego stronie odnośnie rotacji węglowodanami, bo to jest tak rozległy temat, on tam wszystko dokładnie przedstawia. To jest tak rozległy temat, że zajęłoby to bardzo dużo czasu, zanim ja bym to wyjaśnił, więc to szkoda naszego czasu, a zwłaszcza waszego. I ja już przejdę do tego, jak ja to robię, jak ja to widzę. Jest to bardzo proste, ale no jest trochę liczenia. No nie, nie ma tego liczenia dużo, ale trochę jest. Czyli zaczynamy. Rotacja a la freak. Pierwsza sprawa. Powiedzmy, na dzień dzisiejszy spożywacie pięćset gramów węglowodanów, czy pięćset gramów węglowodanów. Tak? Na dzień dzisiejszy. To jest oczywiście przykład. I teraz waga Wam stoi, nie wiecie, co zrobić. Chcecie uciąć yy, te węgle, ale boicie się, że będzie Wam ciężko na nich wytrzymać. Że już teraz na przykład jest Wam ciężko, bo tak może być. Co robimy? Powiedzmy, macie założenie. To jest założenie, bo dlatego tak jest założenie, żeby to lepiej było zrozumieć i prościej. Z założenia chcecie uciąć sto gramów węgli, przykładowo. To Wam daje czterysta gramów węgli dziennie. Kurczę, marker się wypisuje. Trzeba będzie kupić nowy. Kolejne wydatki. Oglądajcie reklamy do końca.
Czyli chcecie mieć czterysta gramów węgli. I co robimy? Ja osobiście stosuję taką metodę rotacji węglowodanową, węglowodanami, że stosuję trzy dni. Dzień wysokowęglowodanowy, dzień średniowęglowodanowy i dzień niskowęglowodanowy. Przy czym nie rotuję tego tak jak niektórzy, że na przykład jak robią nogi i plecy, to mają dzień wysokich węgli, jak mają inne partie to średnie, a w dniu beztreningowym niskie. Yy, tak jest najbardziej, najwięcej osób tak robi, to jest bardzo popularne. Ja stosuję metodę wysoko, średnio, nisko i znowu wysoko, średnio, nisko, wysoko, średnio, nisko. I to się wtedy zmienia, czasami wypada, u mnie będzie tak jutro, ha, ha, że mam dzień bez treningu siłowego, a będę miał najwyższe węgle. Dzisiaj z kolei robiłem barki, a miałem najniższe. Czasami zdarza się tak, że nawet robisz nogi na najniższych węglach. Yy, dlatego no, ma to swoje plusy i minusy. Na redukcji według mnie taki szok dla organizmu czasami jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Dlatego ja preferuję właśnie taką metodę. I co robimy? Czyli mamy trzy dni. Wysoko, średnio, nisko. Czyli nasze czterysta gramów węgli mnożymy przez trzy. Co nam daje w tym momencie tysiąc dwieście gramów węgli na trzy dni. No i przechodzimy do liczenia. Mamy tysiąc dwieście gramów, wiecie co, już nie będę tego pisał, bo widać, że się już wypisuję. Mamy tysiąc dwieście gramów węgli na mm, te nasze trzy dni. I teraz, początkowo mieliśmy pięćset gramów, zeszliśmy do czterystu. I teraz jest bardzo istotne. Wysoki dzień węglowodanowy ma być wyższy niż był wasz pierwotny. Dlaczego? Dlatego, żeby organizm odczuł to, że jest tego więcej niż było dotychczas. Czyli w tym wypadku naszym, jak mamy tysiąc dwieście na trzy dni, bierzemy sześćset, mamy sto więcej gramów węgli, aniżeli było to przed zmniejszeniem węgli i wprowadzeniem rotacji. Mamy sześćset gramów węgli, czyli bierzemy połowę naszej puli. Bum. Zostaje nam sześćset gramów. Teraz wchodzimy na dzień średni. Ale pamiętajcie, że zostało nam już nie tysiąc dwieście, tylko sześćset. Czyli te sześćset musimy sobie jakoś podzielić. Jeżeli byśmy podzielili to po trzysta, no to wtedy mamy problem. Yy, możemy to podzielić oczywiście tutaj pięćset, a tutaj sto, ale to jest wtedy mała różnica. To według mnie nie ma sensu. Ja wychodzę z założenia, żeby drugi dzień był już mniejszy niż ta pierwotna. Czyli w naszym wypadku jest to nasze założenie czterysta gramów. Pyk. W dniu średnim mamy czterysta. I w dniu niskim bierzemy tą resztę, która nam została, czyli w naszym wypadku dwieście. To nam łącznie daje tysiąc dwieście, tysiąc dwieście, czyli średnio na dzień nam wypada czterysta. Ale organizm już załapuje, że to nie jest jednostajne czterysta, tylko są zmiany. I teraz macie na przykład dzień dwieście, gdzie się chujowo czujecie, bo niestety, no ale taka jest prawda, po jakimś czasie <coughs> będziecie to odczuwać.
Yy, mi akurat się dzisiaj trafiło, no, z tymi barkami też było ciężko, zwłaszcza kręcić interwał po, po treningu na tych niskich węglach, bo to wcale nie jest dużo. Yy, ale no jakoś się udało. I teraz tak, macie ten niski dzień, jest wam ciężko, ale w świadomości macie, że następnego dnia jest sześćset. Jest więcej niż było do tej pory. Możecie się nawpierdzielać. To, z czego wy będziecie dostarczać te węgle, to ja już w to nie wnikam. Ja już w to nie wnikam, bo ja mam dosyć tego pieprzenia w internecie yy, o If It Fit Your Macros, o Pro, tej całej gównoburzy, tego wszystkiego. Mam to centralnie w dupie. Niech każdy sobie robi po swojemu. Tak, ja osobiście mam powiedziane przez trenera, mam założenie, że moje źródło węgli do Sopotu ma to, ma to być tylko ryż i płatki owsiane, nic więcej. I y, ja mam powiedziane, że z czego ja dostarczę, to jest moja brocha. Mogę jeść cały dzień ryż, a mogę jeść cały dzień płatki owsiane, ale mają być te dwa produkty. I teraz ktoś się zastanowi, to jest kolejna kwestia, ktoś się zastanowi, ale zaraz, przecież płatki owsiane mają więcej niż ryż. No i właśnie, kolejna sprawa. Przechodzimy do tego, że ja nie liczę, ja wychodzę, ja wyznaję tą szkołę nie liczenia makroskładników, tylko liczenia porcji. Czyli w moim wypadku, jak ja mam powiedzmy powiedziane pięćset gramów węgli, to to jest pięćset gramów produktu węglowodanowego, czyli na przykład pięćset gramów płatków owsianych albo pięćset gramów ryżu. Jak weźmiecie kilokalorie jednego i drugiego, one są podobne, bo yy, ryż ma mniej tłuszczu, yy, płatki mają więcej tłuszczu, a mniej węgli, ale relatywnie wychodzi to bardzo podobnie, dlatego właśnie w sytuacji, zresztą chyba Michał Karmowski kiedyś w wywiadzie z chłopakami z Warszawy yy, o tym wspominał, że on właśnie też stosuje taką metodę, według mnie ona jest dużo lepsza, jest prostsza, chyba że właśnie stosujecie If It Fits Your Macros i musicie zjeść yy, płatki śniadaniowe Nesquik czy coś tam innego, no to wtedy możecie mieć problem faktycznie. Ale, aczkolwiek też nie aż taki duży, ale yy, w moim wypadku wygląda to tak, jak to przedstawiłem. Tak wygląda moja rotacja. Jaki będzie jej efekt, zobaczycie już za niecałe dwa miesiące. I co? To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. I do zobaczenia, do, do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Polish Fitness Freak.